Słuchajcie, pierwszy dzień będziecie mieli szkolenie sprzedażowe. Mówię, zajebiście, wchodzimy. Czarek, kurwa, przed konferencyjną buty zaczął ściągać, nie? Mówię, co on robi, kurwa? Mówię, co ty robisz? Nie, nie? Dobra, okej. Warszawiak w ogóle, co, kto to jest? Z kim ja będę pracował, nie? Wchodzimy, a tam coach. Do it! Dzisiaj! Znacie ten typ? Do it! Wszystko teraz, zrób teraz! Zajebisty, miał ze 2 metry wielki. Usiądźcie sobie, jak chcecie. Ja mówię, aha, teraz nie wiem, jak usiąść. W szczycie stołu powie, że chce wygryźć szefa, nie? Usiądę z boku, powiem, że nie mam instynktu lidera, kurwa. Nie wiadomo, co zrobić. Czarek się nie jebał, w szczycie walnął jak na Wigilii. No, zaczynamy? Warszawiaczek się przysiadł, mówi, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, a coach kartki rozdaje. Mówię, kurwa, pierwszy dzień kartkówka, nie? Ładnie, popracowane. Czarek się nie bał. Słuchajcie, to jest ważne w tej historii. On mówi do nas o metodzie SMART sprzedaży, czyli określanie celów, żeby, to jest ważne, żeby cel był jasny, określony w czasie, skonkretyzowany.